Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie koszenie, zbieranie, jak to woli, lnu. A powiem tak, bałem się, że nie mam maszyny do zbierania lnu, a okazuje się, że dziadek kupił taką przystawkę, header do zbierania lnu. Tylko się go podczepi pod kombajn, Claasa i można kosić. Dlatego idziemy po kombajn i zaczynamy koszenie. Ale od razu nie będziemy sprzedawać lnu, tylko poczekamy do stycznia czy do grudnia jakoś tak, wtedy będzie najdroższy. Dobra, tu mamy kombajn, ale jeszcze coś. Tylko teraz mam pytanie, czy ja do tego silosu będę mógł wsypywać len? Dobra, jak to wygląda? Muszę wskoczyć do ciągnika. Teraz R. I tak, jest pszenica, jest jęczmień, owies, rzepak, sorgo, słonecznik, soja, kukurydza, ryż, ryż, orkisz, jest len. Ok. Ok, dobra, czyli jest ok. Czyli będziemy mieli gdzie go trzymać do stycznia. O, tu jest nasz piękny klasik, na którego dziadek się tak wykosztował, że aż szkoda słów. Ale najpierw pojedziemy na sklep. Musimy coś zrobić. Dobra, wejdziemy do kabiny. Musimy powiększyć rurę. Dobra, czy to coś tu jedzie? Chyba coś jedzie, ale my jedziemy. Dobra, Lipinki. Ale trzeba go przepuścić, zmieści się? Dobra, to my sobie pojedziemy. Tak, żeby nie trzeba było kombinować z jazdą, tylko będzie rura większa i będzie można łatwo wysypywać. Dobra. Modyfikuj. U. Nie można zmodyfikować.
W tym nie można powiększyć rury. O, dobra. Nie da rady. Oj, aj, już uderzyłem, no. Jakby mogło być inaczej. Powiem szczerze, że trochę niedobrze, ale damy sobie radę. Będziemy cofać tak, jak cofaliśmy zawsze i będzie dobrze. A teraz idziemy po ten header. Dobra, musimy tu. Dobra, to musimy... Oj, wykręcić. Dobra. Jeszcze raz. Coś się zablokowaliśmy chyba. O kurczę. Dobra, jeszcze raz. Dobra. No nie. O, trzeba to inaczej zrobić. Dobra, mamy to. Pierwszy raz w mojej karierze rolniczej będę kosił len. Zobaczymy, jak pójdzie. Dobra, jedziemy. Ciekawe, jak ta przystawka działa. Header. Przystawka, header, jak to woli. Dobra, rozłóżmy. A, to tak działa. Czyli to tak samo jak do kukurydzy chyba.
Dobra, złóżmy. No, pojedziemy tędy. Ale słomę mamy. O, tu mało miejsca, powiem szczerze. Ale chyba się zmieści on. O, gałęzią dostaliśmy. Dobra. O, powinno być dobrze. Aj, za szybko, za szybko. Dobra, tu chyba zdążymy. Dobra. Już widać len. Zobaczymy. Cofniemy. Dobra, skąd zaczniemy? Cofniemy. O. Dobra. No to rozkładamy. Wow, jaka technika. Wow, ho, ho. Najpierw musisz rozłożyć narzędzie. Jakie narzędzie? O co ci chodzi? Dobra, może kombajn. Aha, dobra. Najpierw musisz rozłożyć narzędzie. O, dobra, jest. Co jest? Nie zbiera. Halo.
No nie zbiera. Co jest? Dobra, teraz jest wyłączone. O. No to powinno ciąć. To jest maszyna, która zbiera len. Co jest? Gotowy do zbioru. Czy czegoś tu jeszcze brakuje? Dobra, po chwili zastanowienia dowiedziałem się, że tym headerem do kukurydzy nie można lnu zbierać. Trzeba wziąć zwykły header. Header taki jak się kosi zboże, pszenicę, jęczmień. Taki header zwykły. I druga sprawa, z lnu będzie słoma. Nie wiedziałem. Dobra, pojedziemy po naszym polu. Dobra. Zostawimy ten kombajn tu, a my pojedziemy. Dobra, tego mamy. Dobra, będziemy tym kosić.
Złożymy, bo nie wjedziemy tam. Dobra. Okej. Czy my to wykręcimy, żeby schować ten header? Powinniśmy dać radę. Co jest? Co jest? Trzeba tak jechać. A i zawsze jakieś przeciwności, no. Nie doczytałem. No i teraz będziemy dwa razy zaczynali jakąś pracę, no. Teraz trzeba będzie podczepić tamten header. Ten duży. Jak my teraz tu zakręcimy, no. No. Kurczę, będzie problem. Dobra, to już mamy odkręcone. Dobra, to jedziemy. Może pojedziemy tu po polu naszym. Tu. Wtedy pojedziemy koło szklarni. Może to jest dobry pomysł. O. I teraz może wykręcimy. O! O! Elegancko. Elegancko poszło. Dobra. I teraz tak. Żeby dobrze to załatwić, to trzeba tu, oj, się tak ustawić. Odczepimy go. Oj, chyba coś nie tak poszło. Dobra. Cofniemy. Teraz odczepimy. Tu jest nasze pole, gdzie owies był, to możemy wjechać. Oj, tu po polu nic się nie stanie, nic się nie stanie. Z lnem. Nie, nic, wszystko w porządku będzie. Kurczę, jeszcze nie trafiłem, no.
Teraz będę wiedział, że len zbiera się tym samym headerem, co te zboża, pszenicę. W takim razie będzie można siać te len. Jeszcze słoma jest. Dobra, opuszczamy. Dobra, włączamy. Włączyło się? A, dobra. To jest tak, czy ja mam włączony pokos słomy? Zbiera. Jest. Jest, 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 jest. Jest słoma. Ale dobra. Cofniemy jeszcze. Mało tego lnu. Bardzo mało. Ja myślałem, że trochę więcej go będzie. Wątpię, żeby było 3000 litrów.
Nie będzie 3000, jest 2900 i nie ma. Malutko. Myślałem, że trochę więcej będzie. Dobra. Tu odczepimy. Jeszcze raz opuszczamy. Dobra. To jedziemy na pole. W ogóle tutaj nie przyjeżdżam przyczepą. Wszystko w zbiorniku kombajna zostanie, bo po co to ja mam? Dobra. Podłączamy. Niech tu przejadą. Patrzę, że nic nie jedzie. Tu coś jedzie, ale się on tak czai, że przez ten czas zdążymy pojechać. Jedziemy przez pole trawy. Malutko było tego lnu. Bardzo. Dobra, teraz trzeba jakieś miejsce na ten header znaleźć. Gdzie go damy? A może na razie tu? Dobra, niech tu stoi. Zobaczymy się tu zmieścimy.
Ja bym powiedział, że nie. Ale nie wiem. Uhuhuhuhu. Oj, oj, oj. Po co ja się tu pchałem, no? O, dobra, może się uda. Jaj, po co ja się tu pchałem, no? Dobra, o, może będzie dobrze. O, ho, ho. Dobra, tu jest przyczepa. Dobra. Dobra. Cofniemy znowu. A i przyczepa. Oj, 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 oj. Co tu się dzieje? Dobra. O, dobra. Może teraz się uda. Ale żem nawywijał. Dobra, teraz może się otworzy ta rura. Ciężko się manewruje tym dużym kombajnem, no. Dobra, zrobimy to inaczej. Otwórz. Wysiadam. O, udało się. Jak malutko. Dobra, wysypiemy.
Czemu nie chce? No, co to się zablokowało coś? Dobra, teraz poszło. Dobra. Na razie ten ciągnik zostawimy tu, bo niedługo będziemy go używać do zbioru słomy. O, tu jajek mamy dużo. Tu ciągniczki, tu wszystko, tu jest. Tu nic nie przesunęliśmy, tylko to lekko kombajnem naruszyliśmy, ale jest ok. I tą prasę lekko uderzyliśmy, ale widzę, że też jest ok. Dobra, jest dobrze. Taki krótki odcinek ze zbioru lnu. Trochę przeboju było, ale ostatecznie zostało zebrane. W tym odcinku by było na tyle. Cześć.